Witam, witam. Dzisiaj czwartek, czyli nowy rozdział Ligi Odkrywców z przygody Przebudzenie Galakronda. Wczoraj sobie zrobiliśmy Ligę Zła,
Ruszajcie w przestworza! Musimy dostać się do Dalaranu i to szybko!
a dzisiaj dostajemy się do Dalaranu.
Bran, ruszaj w przestworza i powiedz, co tam widzisz.
Sprawdzimy Hero Power. Na początku twojej tury aktywuj wszystkie agonie. No i gramy Branem. No i jest szansa, że w tym rozdziale się dowiemy, czy Reno jest smokiem, czy nie.
Bra!
Bo ostatnio mieliśmy wskazówkę, ale jeszcze tak niepotwierdzone.
Kontra! Skryło skrzydły!
No jest ta fajna broń Brana.
A to ogromniasta bestyjka! Już wiem, na czyim grzbiecie wrócę do domu.
Dzisiaj przestworza opanuje śmierć.
Jak się poskromiło jednego smoka, to potem już leci z górki. Co nie?
Te zdradzieckie smoki dostaną nauczkę.
Dobra, dobra.
Przestworza są nasze, krasnoludzie!
To jak z tresurą dinozaura. Tylko ten jest to ciupinkę większy. I fruwa, no i gada.
Ogólnie mamy side questa trzech stronników ze zrywem zagrać i dostaniemy jakiegoś tam innego ze zrywem. Więc to przy okazji sobie zrobimy. Tak patrzę, żeby tego zagrać ze smokiem. I ten będzie ok. Odkrywamy dodatkowego smoka. To będzie na czwartą turę.
Buta smoczych szczepów sprowadzi na nie zgubę.
Ewentualnie to i to rzucimy.
Tutaj.
A, bo na konie aktywuje.
Rozpadniesz się na kawałki.
No tak. No to chyba jednak będzie broń.
Już po tobie!
Tutaj idealnie wchodzi. To nie ma co próbować czego innego. Ok, tutaj kolejne agonie. I tego raczej sobie skopiuję, bo jest spoko.
Piękna bestyjka z siebie wyrośnie.
Z trucizną i odkrywa dodatkowego smoka. A jak tego stradować?
Już po tobie!
Niech będzie tą bronią. I z Hero Power dobijemy. I na następną rundę póki co jest plan dwa smoki losowe i smok za cztery many.
Jesteśmy głodni zemsty.
Dobra, no stół mu wyczyścimy. No i tak zrobimy. On już nie ma kart, więc za dużo nie zrobi nam. Ten atakuje wszystkich pozostałych stronników. Zostaniemy przyjaciółmi.
Właśnie zostaliśmy przyjaciółmi.
Bardzo fajnie. Smok za osiem. Dobra, no i odkryjemy sobie smoka jakiegoś jeszcze. Niech będzie ten.
Przyjmij podarunek śmierci.
Wow, wow, wow. Czy ma smoka na ręce? Strzelałbym, że ma. Więc uderzymy trucizną. Nie miał. No i tym atakujemy. No i nawet sobie tego rzucimy. Niech ma dwie tury, damy mu szansę.
I bez sensu. Zgnijesz!
Dobra, no zaatakować nas nie zaatakuje. Ale ta prowokacja trochę przeszkadza.
Bawi mnie ta linia czasowa. Twój żywot dobiega końca.
Mm. Rzuciłbym tego z ciekawości, bo nie widziałem jeszcze animacji jego.
Twój żywot dobiega końca.
No nie wiem, zobaczmy. No, po prostu tak wie. No te uderzenia mogłyby być lepsze na pewno. Um. Dobra, niech będzie ten. Wydaje mi się, że powinno zaliczyć.
Bawi mnie ta linia czasowa.
Dobra, to jest ok. My mamy smoka w ręce, mamy. To jest wrogim stronnikom, więc jest ok. Tym uderzymy. No i niech będzie ten murlok. No jak wszystkie agonie, to powinniśmy też za trzy uderzyć. Więc bardzo fajny. Została tylko prowokacja cztery dziewięć. No i już trzy prowokacje.
Dobra, jak to rozegrać? Tu mamy boską tarczę ze zrywem, więc się przyda na pewno. Bije dwa na agonii. Czy trzy? Dwa. To można zrobić tak. Um, to jest na prawo bije? Na prawo, dobra. To damy temu. Jak tego zabijemy, to ten pada. Ten ma agonię taką.
A to coś nowego.
To nawet mogłem to lepiej zrobić. No ale niech już będzie tak.
Najpierw ci dokopię, potem odkopię.
I mamy jedenaście, dwanaście, trzynaście. Działa na bohatera. Nie, to jest na stronników. Może z tego dobierzemy coś? Okej. No to akurat się udało.
To coś nowego.
Spokojnie, tylko spokojnie. Wiecie co? Gnijący smok może nam się przydać.
Chwila! Co to za siodło?
Zabieramy go. Zgniło skrzydły smok. O, dostaliśmy go. Zgniło gniazdy smokowiec. Zniszcz losowego wrogiego stronnika, jeśli masz w ręce smoka. No to bardzo mocna karta za pięć many sześć pięć.
Ten okropny gron zestrzeliwuje nasze smoki. Potrzebna nam pomoc.
Daj twoim stronnikom jeden jeden, gdziekolwiek są. Chyba trochę mocne. Mam nadzieję, że my też coś fajnego mamy.
Chronia kontra Skruk.
Hmm, nie pamiętam, jak to się potoczyło. Oj, to niedobrze.
Skruk wolny! Widzi smoki, co trzeba zgładzić! Pracowity dzień dla Skruka!
Kto to jest? Przyzwij echo chroni?
Gotowe.
Te sztuczki czasowe nie działają na Skruka!
Zaraz sobie sprawdzimy. dwieście H P.
Zgniatać! Bez litości!
Musimy zatrzymać tego typka, zanim skrzywdzi kolejne smoki.
Dobra, i co to robi?
Gotowe.
Po rzuceniu zaklęcia na innego przyjaznego stronnika rzuć kopię zaklęcia także na tego stronnika.
Powyrzucać je z nieba!
Dobra, czyli z tym echem to będzie mocne na pewno. To jest na przyjaznego? Na przyjaznego, dobra, to git. Plus jeden, plus dwa, jak mam tarczę. Um. Hmm. Dobra, no rzucimy już teraz. I to będzie spoko gra, trochę inna.
Smokobójcy? Bijać smoki!
Zbije tarczę, czy pójdzie face? Zbije tarczę, dobra. No mogę dać kolejną tą. Tam zrobić jeden jeden. Tutaj nam żadnej nie zabije jeszcze tym. Nie, plus jeden jeden. Okej, to tam zero sześć zabije. Zróbmy tak. I tak. O, dostajemy to trzy razy. No i można tego stradować, no.
Czuję, że stanie się coś niedobrego, jeśli szybko go nie powstrzymamy.
No też tak myślę.
Smoki będą lecieć z nieba! Tyle smoków do ubicia, tak mało czasu.
Niewrażliwość podczas ataku. Fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra, dajmy pokorę.
Gdzie moja strzała? Jak ogr przy fasoli, to cię zaboli!
Dobra, ten już jest mocny. Ale broń mu padła. Boskiej tarczy nie mamy. Dobra, już mamy. Można by dwa razy echo i to dać. I chyba to będzie dobry pomysł. No i boska tarcza. Tego wyciszyć. No, żeby go zabić, to chyba można. Tego bić nie będę. Lepiej mu chyba za osiem uderzyć.
Dobra, było go bić.
Czas stop!
Jakieś czary mary?
Nie masz nic przeciwko, żebym zaliczyła dwie tury, co nie? <laughs>
O. Pasywna moc, dwie tury zamiast jednej.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
No to miłe zaskoczenie.
Pokażę ci potęgę spiżowego smoka, draniu ty!
No ma dalej to samo? Dalej to samo.
Te sztuczki czasowe nie działają na skruka.
Dobra, ale ogólnie by trzeba mu za tym pierwszym razem zbić więcej tego życia. Teraz nie wiem, czy dam radę.
Tyle smoków do ubicia, tak mało czasu.
W sumie raczej tak, jak po dwie tury są to.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
To jest niby dobre na przeciwników, ale
Kolejne szkolenie.
po dwie tury będzie ok raczej. Raczej tradować nie trzeba nawet na razie. Dobra, następny smok dwa mniej. Ale to w następnej turze rzucimy.
Nie w mym domu.
Nic takiego nie rzuca, więc z tym poczekam.
Dobry odkrywca jest zawsze przygotowany.
Coś można odkryć. Na przykład tego. Ale te metody nie ma co dorzucić, więc lepiej będzie tak.
Nie w mym domu.
Dobra, też będzie łatwo. Można go było zabić tą pierwszą fazą jakby.
Nie ta świecunia!
No ale tym smokiem też się fajnie pogra. Co tu mamy? Pięć obrażeń. Tańszy smok. Dobra, pierwszej pójdę face.
Nie w mym domu.
Dobra, tu możemy tym za pięć uderzyć, tym za trzy dobić.
Nie w mym domu.
Chyba jestem na czas.
No i koniec tury.
Jestem jednością ze świecunią.
To jest znowu plus jeden, plus dwa.
Do dzieła!
Tego dwa trzy chyba można się pozbyć, bo ma mało ataku. No i zamiast tego możemy wziąć tego, co ma siedem osiem.
Tłumię ich!
Mało brakowało.
Ekstra tura.
Czas na lanie!
Tych można się też pozbyć. dziesięć dziesięć.
Złość.
Um, dobijmy tym z tarczą.
Nienawiść.
Zabić go jeszcze nie zabijemy. Ale tak z dwie tury. A nie, my mamy po dwie tury przecież, no to... To bez problemu. No to wygramy w następnej turze.
Tyle smoków do ubicia, tak mało czasu.
Cześć! O, nie mówiłam już tego przypadkiem?
Kruk jak to gron, ma we łbie tylko jedno.
Śmieszny głosik ma, jak do takiego smoka.
Szlachtowanie smoków!
To było doprawdy imponujące.
Kruk jak to gron, ma we łbie tylko jedno. Szlachtowanie smoków!
Ha, ja.
Ale jak to?
Psik! To się miało wydarzyć?
No najwidoczniej miało się wydarzyć. Dobra, ostatni ten został. A tu dostajemy okrzyk bojowy zadaje stronnikowi obrażenia równe z atakowi tego stronnika. Do kapłana. I ostatni boss.
Pospieszmy się, musimy dotrzeć do Dalaranu, zanim wskrzeszą Galakronda.
Okej, to jest znowu to działa. To będziemy pewnie statkiem z Ligą Odkrywców. No.
Wędrowiec! Kontra ślizgolot! Okręt wroga na horyzoncie! Oczyścić pokład, bo będzie ostro!
Zakasać rękawy i ostrzelać ich z powietrza!
To może na później. To jedno możemy zostawić. Zobaczymy, co dostaniemy. Coś tańszego dobierzemy? No na razie nie. Dobra, losowe działo dostajemy.
Dorzucimy to.
Spokojnie! Spokojnie!
Ok, tutaj dostaliśmy za jeden tylko, więc ok. Tego możemy tak stradować. Hmm. Lepiej będzie dać jednego. Może tak.
Cel! I
I zabijemy... No tego lepiej zabić.
Ja cię kręcę, Hook! Teraz tu pojechałeś!
No i tego trzeba jak najszybciej. To bije każdemu wrogowi. A nie zrobimy wtedy automatycznego ataku. Raczej trzeba, żeby tego zabić. Jak zrobimy to i to, to jest za dwa. No to zróbmy tak.
Czas się trochę pobrudzić! Żadnej szansy się nie boję!
Okej, mamy to, co bije za sześć.
Zaraz poleci z grubej rury!
Nie wiem, czy uderzy dwóch czy jednego, bo tych dwóch przyzwie, więc raczej jednego. A nie, bo to jest po kolei, czyli był jeden dodatkowy wtedy, okej.
Kule armatnie to to nie są, ale też się nadadzą.
Dobra, tu uderzymy za dziesięć od razu.
Trzeba załatać łajbę! Musimy lecieć dalej!
Niech będzie to automatyczny atak.
Czas poczęstować ich salwą!
Moja wiara w załogę leci na łeb, na szyję.
No i taki raczej w następnej zabijamy.
Znalazłam się w okolicznościach z gatunku niefortunnych.
Dobra, no i koniec tury, mogę kliknąć.
Mamy trzeciego, ostatniego bossa zrobionego. Wydaje mi się, że będzie legendarna karta tutaj jako nagroda. Ale mogę się mylić. Władca łusek, daj twoim murlokom boską tarczę. To pod murloki. Jest legendarna. Pirat, neutralny, okrzyk bojowy, przyzwij papugę cztery dwa ze zrywem, jeśli w tej turze udało ci się zagrać zadanie. No to taki może być, ale szału nie ma chyba.
Otoczyliśmy miasto. Mam nadzieję, że nie przybywamy za późno.
Chociaż jakiś deck pod piraty to może. Okej, no i na następny tydzień zostanie nam ostatni, czwarty rozdział. Zarówno w Lidze Zła, jak i w Lidze Odkrywców. No i prawdopodobnie zobaczymy Reno jako smoka. W Lidze Odkrywców, jak on się zamieni w smoka, tak obstawiam, że on tam wszystkich uratuje i w ogóle i będzie jakiś super. No i tak to będzie. No, dzięki za uwagę i za tydzień kończymy historię. Cześć.